Dzień dobry, kochani. Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałam opowiedzieć o relacji z ciałem, o odchudzaniu, o naszym wyglądzie, o podejściu do naszego wyglądu. Więc witam Was bardzo serdecznie na Facebooku, na Instagramie, na YouTubie, tam gdzie mnie oglądacie. Ogromnie się cieszę, że tutaj mogę do nas przyjść i tak nam opowiedzieć. Ostatnie noce, słuchajcie, różnie spałam i różne rzeczy do mnie przychodziły, gdzie zatrzymywałam się, żeby sobie zanotować, żeby sobie usiąść, posiedzieć z tym i przyjść i opowiedzieć nam, jakie ważne informacje spływały do mnie ostatnio. Cześć Klaudusia, cześć kochana. I ten temat energetycznego odchudzania, ten temat naszego kochanego ciałka, ten temat podejścia do siebie i do wyglądu znowu wybrzmiał dla mnie jako taki bardzo, bardzo ważny. I przychodziły do mnie takie ważne spostrzeżenia, kiedy przypominałam sobie, jak mocno byłam skupiona, sfokusowana na tym, jak to moje ciało wygląda, jak ono się prezentuje, to jest dobre słowo, jak ono się ma na zewnątrz, jak ono wygląda i jak ono będzie moją przepustką do lepszego świata, kiedy będzie wyglądało tak, jak ja chcę. I w pewnym momencie tego zamartwiania się nad tym moim wyglądem, nad tym prezentowaniem się do świata zewnętrznego, do relacji, do pracy, wszędzie, wszędzie tak naprawdę to jest ważne i myślę, że wiemy o tym i też to czujemy, prawda? I ja nie chcę tego umniejszać, bo to jest ważne, jak my się chcemy sobie podobać, oczywiście, że tak. I jak siebie widzieć, ale problem zaczynał się wtedy, kiedy to było takim mocnym kołowrotkiem tych myśli, tak? Odchudzanie, jak ja wyglądam, odchudzanie, jak ja wyglądam, jak wyglądają różne części mojego ciała. I ja nie wiedziałam, że poza tym odchudzaniem może być coś innego. Czyli, że tam jest jakiś duży obraz poza tym myśleniem o wyglądzie i sprawianiem, żeby on konkretnie był taki i taki. Czyli nie wiedziałam, że z tyłu jest taki background, większe patrzenie na to, co jest z tym moim ciałem, spojrzenie na nie z lotu ptaka. I ostatnio w tych moich rozmyślaniach, po nocach, w dzień, w różnych momentach to do mnie przychodziło. Przypomniałam sobie właśnie, jakie to było trudne, żeby zobaczyć tak naprawdę coś innego. Cześć Malwina. Żeby zobaczyć coś innego, co jest za tym odchudzaniem, za tą chęcią, żeby ta sylwetka była inna. I w pewnym momencie pamiętam też ten moment, gdzie udało mi się zmienić fokus z tego mojego ciała na to, że ono tak wygląda, po prostu zmienić uwagę na to, że jest coś większego, na to, że ono mi coś ważnego dostarcza. I złapanie tego połączenia z moim ciałem, zamiast boksowania się z nim, to był jeden z takich ważniejszych momentów w moim życiu i takich przełomowych, które będę chyba zawsze pamiętać i mam je w sercu jako takie i trudne, i jednocześnie ciepłe. I to, co chciałam nam tutaj powiedzieć, to to, że dzięki temu znalezieniu tego połączenia z tym naszym kochanym ciałkiem, które jest dostępne dla nas każdego, bo jeżeli mamy ciało, to jest jedyny warunek, dla którego uda nam się już to zrobić, tak? Czyli po prostu potrzebujemy mieć to ciało. Jak jesteśmy tu na ziemi, no to je mamy. Cudowny dar. I to połączenie, nawiązanie tego połączenia sprawia, że jesteśmy już w domu. I to, co ja nam tutaj pomagam z ogromnym zaszczytem i chęcią, i dumą zresztą też, to jest to, gdzie możemy poczuć się w tych naszych ciałach właśnie jak w domu. Spotkać się z nimi trochę w innej relacji niż do tej pory i zacząć dostrzegać, że to połączenie daje nam już uwolnienie. To połączenie z naszym ciałem pozwala nam zobaczyć, że za tym odchudzaniem stoi coś ważnego, stoi coś innego, stoi ten większy obraz, że w tym odchudzaniu w ogóle nie chodzi o odchudzanie, że w tej zmianie sylwetki w ogóle nie chodzi o zmianę sylwetki, że w tej relacji z ciałem w ogóle nie chodzi o to, że ona ma być inna. Tam chodzi o ciebie, tam chodzi o twoje serce, tam chodzi o twoją podświadomość, tam chodzi o twoją energię. I to jest piękne, bo twoje serce jest piękne, bo twoja podświadomość jest genialna, bo twoje ciało jest genialne. I szkoda by było nie zrobić z tego użytku. Szkoda by było siedzieć i tylko całe życie spędzić na tym, jak zamartwiam się o to, co z tym moim ciałem jest nie tak. I nie jesteś tutaj po to, żeby Cześć Anetka. Żeby całe życie się o to martwić. Nie jesteś tutaj po to, żeby całe życie spędzić na odchudzaniu. Nie jesteś tutaj po to, żeby całe życie zamartwiać się, czy twoje ciało wystarczająco dobrze już wygląda, czy skóra jest okej, czy tutaj wszystko jest okej. To na pewno nie jest po to. To na pewno nie jest po to, żeby tobie dowalić. To na pewno nie jest po to, żeby tobie było trudno. To na pewno nie jest po to, żebyś nie mogła dniami, nocami spać, zamartwiać się o tym, żebyś za każdym razem przed latem się martwiła o to, jak się tutaj u mnie zadziewa. To na pewno nie jest po to, żebyś nie mogła jeść tego, co lubisz. To na pewno nie jest po to, żebyś mogła stresować się tylko tym, że robisz coś źle, dlatego twoje ciało tak wygląda. To w ogóle nie jest o tym. To w ogóle nie jest historia, która jest wspierająca i taka, która może cię nieść dalej. Właśnie, żeby to ciało się czuło tutaj wspierane przez ciebie. Ty jesteś jego właścicielką. Ty jesteś osobą zarządzającą swoim ciałem. Ty jesteś osobą zarządzającą swoją energią. Więc jeżeli my naszą energię kierujemy tylko na to, że odchudzanie coś mi zapewni, cześć Kasiu, cześć Aniu, cześć kochane. Jeżeli kierujemy naszą uwagę tylko na to, że to ma mi coś dać i być jakimś pomostem do czegoś innego i wtedy będę szczęśliwa, spełniona albo coś się zmieni, to wtedy ciągle sprowadzamy to cierpienie do naszego serca. Wtedy ciągle czujemy, że jesteśmy niewystarczające, że brakuje nam jakiegoś klucza, że inni je mają, a ja go nie mam. Więc przychodzę tu dzisiaj nam przypomnieć o tym, że tym kluczem jest to połączenie ciebie, zarządzającej osoby, z twoim ciałem. Że tam, kiedy ty idziesz do siebie, twoje ciało zaczyna już inaczej odpowiadać na to, co ty do niego mówisz, jak ty mu służysz. Już jest w innej relacji z tobą. Ono wtedy może poczuć, że jest ktoś tutaj na tej ziemi, kto faktycznie może nim zarządzać. Ono już nie musi biec sobie samopas i robić nie wiadomo co, tylko ono już czuje, że ktoś wziął je pod uwagę, ktoś je zobaczył, usłyszał w tym, co takiego ważnego tam się zadziewa i pokazuje. Więc tam jest ten szerszy obraz i kontekst tego, cześć Olu, co jest do zobaczenia.
I to jest piękne, słuchajcie, chociaż czasem wiem, że to patrzenie przez pryzmat tych naszych kompleksów to jest czasem jedyne, na czym potrafimy się skupić. I to też jest okej, to też jest jakiś etap tej naszej ścieżki. Natomiast tam często jest dużo zmęczenia i jakiejś takiej ciężkości i my chcemy już inaczej. I my chcemy już trochę lżej dla tego naszego ciała. I my chcemy już wyjść z tego kołowrotku, gdzie jest coś innego niż cyfry, waga, liczby, niż prezentowanie się w świecie zewnętrznym, niż pokazywanie, że tak będę szczęśliwa, a tak nie jestem, w takim wyglądzie jestem, w takim nie jestem. Tam dusza tęskni. Tęskni za tobą. Tęskni za tym, że ziemski garniturek jest niezaopiekowany. Czyli ciało. To, co spakowałaś tutaj, żeby przyjść na ziemię i chodzić po ziemi, właśnie w tym. I chociaż ciężko czasem spojrzeć nam w tym kierunku właśnie, że jest ten większy obraz, chcę, żebyśmy nastawiały nasze serca i umysły i całe nasze ciała i energię na to, że tam jest coś innego i ważnego dla mnie, bo kiedy widzę, jak bardzo blokuje nas to przed czymkolwiek, przed tym, że cieszymy się po prostu z tego, że jesteśmy, nie możemy, bo takie mam ciało. Blokuje nas przed wyjściem do nowej pracy, a nie, bo jak ja będę wyglądać i tak dalej. Blokuje nas przed zrobieniem sobie zdjęcia na wakacje. Nie, bo jak to będzie wyglądało, jak ja tak wyglądam. Blokuje nas przed zmianą pracy, wyjściem do swojego biznesu, wyjściem do swojego projektu, bo ja nie mogę, bo tak wyglądam, bo źle się czuję, bo to nie jest okej, bo jak tak wyglądam, to znaczy, że coś jest ze mną nie tak, jest za mało, nie wiem, przerobione, przepracowane, różnych słów używamy. Świadomie lub nie, zamykamy sobie furtkę do kolejnych etapów w naszym życiu, bo ciągle patrzymy w jedno miejsce, ciągle patrzymy tak, jakbyś patrzyła tylko na swoją skórę, a dookoła jest cały świat. I ty ciągle w to jedno miejsce, więc z tego trudno jest iść do tego, co chcesz. Tam się wszystko wydaje niemożliwe w tym momencie. Łącznie z tym, że odchudzanie jest efektem ubocznym, łącznie z tym, że ciało się zmienia, kiedy twoja energia w środku się harmonizuje, jest lekka, płynie z lekkością. I to się zadziewa poprzez pracę wewnętrzną. I to jest to, co jest moim doświadczeniem, gdzie naprawdę doświadczyłam, że to nasze ciało jest genialne. Jest genialne. Tak jak twoje serce, tak jak twój umysł, tak jak cała ty, która ma tą moc do kreowania tej zmiany tu w środku. I że jesteś tu naprawdę od czegoś innego.
niż tylko skupienie się na wyglądzie, na wadze, na tym, jak to moje ciało się tutaj prezentuje. I masz takie ciało, jakie potrzebujesz mieć, żeby siebie ukochać, żeby siebie wesprzeć, żeby je wykorzystać do tego, co jest Ci tutaj dane na ziemi. I popatrzmy na to chociaż trochę przez ten pryzmat, że nie musimy się chować przed światem, że nie musimy się chować, bo jest za wcześnie i jeszcze nie jestem taka idealna i gotowa, bo moje ciało jeszcze nie jest takie idealne i gotowe. Tak jak z tym, jak każde ciało jest gotowe na plażę, na wyjście na plażę. Tak samo jak ta plaża jest, nie wiem, czymś innym właśnie, pracą czy relacją, to nie może blokować nas, bo dzięki temu ciału, że my je tu mamy, ono nam umożliwia właśnie iść do tego, co my chcemy, czego potrzebujemy. Więc zobaczcie, jaki to jest paradoks, jak my obracamy się i zamykamy się w tym cierpieniu, że to moje ciało jest przekleństwem dla mnie, a nie darem, a nie błogosławieństwem, które ja otrzymałam od źródła, od wszechświata, że mogę z nim iść tam, gdzie chcę, bo tak bardzo hamuje mnie i blokuje właśnie to cierpienie i myślenie o zmianie mojego ciała, że ona będzie tylko wtedy możliwa. To nie jest prawda. I chcę nam dzisiaj powiedzieć, że kiedy zajmiemy się naszą energią, energia płynie z ciała, z nas, ze środka, zajmiemy się sobą, zaczniemy zarządzać tą energią, tak? Czyli czujesz, że jesteś właścicielką swojego ciała, tak jak jest właściciel firmy, zarządza firmą, ty jesteś właścicielką swojego ciała, więc zarządzasz energią we własnym ciele, a nie tylko skupiasz się na odchudzaniu. I to jest już przekierowanie tej energii i potem zadziewają się piękne rzeczy. Piękne rzeczy z twoim ciałem, piękne rzeczy z twoją energią, jak się czujesz, więc piękne rzeczy w świecie zewnętrznym, w którym ty kreujesz swoje życie, to jak chcesz, żeby ono wyglądało. I odchudzanie jest po prostu efektem ubocznym tego wszystkiego. Więc to nie chodzi o to, żeby to był sam cel w sobie. To chodzi o to, żeby wyciągnąć z tego ważne wnioski, jak ciało z jakiegoś powodu nie chce iść w jakąś stronę, coś już nie działa, któraś dieta, któryś sposób podejścia do mojego ciała, dociskanie mu tam śruby, dokręcanie.
To są ważne informacje, że coś innego tutaj ważnego chce się zadziać. I ogromnie się cieszę, że mogę przychodzić nam tutaj i opowiadać na podstawie swojego doświadczenia czy innych kobiet, kiedy jest to dla nas możliwe, żeby przestać martwić się o swój wygląd i zaprosić tą lekkość do swojego ciała, zacząć kreować z innej pozycji. Nie z pozycji ja schudłam i będę szczęśliwa, tylko z pozycji ja teraz zapraszam ważne jakości do mojego życia. Jakie? Takie, jakie chcesz. Czy to jest lekkość, czy to jest szczęście, czy to jest akceptacja, czy to jest miłość, tak naprawdę to wszystko się łączy. Najpierw to zapraszamy do naszego ciała, a później widzimy to właśnie w odzwierciedleniu na zewnątrz i przestaje to nas blokować w relacjach, w pracy, w biznesie, tam gdzie jest potrzebny ten power. Jesteśmy kobietami mocy, potrzebujemy stać w tej mocy, żeby być niezachwiane w tym naszym ciele, że jesteś piękna, że jesteś właściwa, że jesteś tutaj bardzo potrzebna. Cześć Rysiek. Że jesteś tutaj też potrzebny. Do tego jest to nasze ciało. Cześć Luiza. I my potrzebujemy, słuchajcie, już zmienić ten sposób patrzenia w jedną stronę tylko na to ciało, które jest właściwe, jeżeli tak wygląda, jest niewłaściwe, jeżeli tak wygląda. Potrzebujemy już zmienić ten paradygmat tego, bo to jest za bardzo męczące i za bardzo nas stresuje, za bardzo nam dodaje cierpienia. Nie urodziłaś się po to, żeby cierpieć. Nie urodziłaś się po to, żeby całe życie się odchudzać. Nie urodziłaś się po to, żeby przejmować się wyglądem i żeby cię blokował. Urodziłaś się po to, żeby robić piękne rzeczy i żeby twoje serce oświetlało ci ścieżkę. Więc jeżeli wejdziesz w kooperację ze swoim kochanym ciałem i nawiążesz z nim kontakt i znajdziesz to połączenie, to już się energia zmienia i zaczyna się dziać pięknie. I zaczyna się dziać cudownie. I to jest dla nas dostępne dla każdego. Nie dla niej, bo ona tak ma, nie dla niej, bo ona jest młoda, nie dla niej, bo ona nie wie, co ona mówi, bo tak wygląda, to ona nie wie, jak to jest mieć takie kilogramy albo celulit. Przestańmy szukać wymówek, bo ktoś ma lepiej. Przestańmy szukać wymówek, bo ktoś ma łatwiej. Zajmijmy się sobą. Ty masz swój garniturek, ktoś ma swój garniturek. Ty masz swój vibe, ktoś ma swój vibe. Ty masz swoje rzeczy i swoje programy, i swoje emocje, i swoją energię, którą potrzebujesz się zająć, bo ty zarządzasz tylko swoim ciałkiem. Ktoś zarządza tylko swoim ciałkiem. Nie skaczemy do czyichś butów, bo nie wiemy, jak w nich jest. Zostajemy w swoich butach i nasze stopy prowadzą nas przez nasze życie, przez nasze lekcje, przez nasze sytuacje. I to jest nam potrzebne, żeby budować relacje z ciałem które będzie nas wspierało i w którym poczujesz się pewna, tak, że możesz pocisnąć do tych rzeczy, które są dla ciebie w życiu ważne. Żeby to cię nie blokowało i nie zatrzymywało po drodze. To jest ważne. Jako kobiety potrzebujemy czuć się pewnie w naszych ciałach. Mężczyźni też, ale głównie mówię tu do kobiet, bo tak najbardziej rezonuje po prostu większość z Was z moimi historiami. Aż muszę sobie odetchnąć. Potrzebujemy już to zmieniać. W odchudzaniu nie chodzi o odchudzanie. Kochane, to co do mnie też ważnego przychodziło, to jest coś z ogromną radością w sercu, chcę się z nami podzielić. Jutro o godzinie 12 wrzucę nam informacje jeszcze bardziej szczegółowe na temat przestrzeni. Przestań przejmować się wyglądem i zaproś lekkość do swojego życia. Kilka modułów działania z odchudzaniem energetycznym. Nie będzie tam tego, co trzeba jeść. Tam będziemy nawiązywać kontakt piękny z naszym ciałem, żeby słuchać siebie w różnych przestrzeniach, gdzie to ciało pokazuje i co ono tak naprawdę chce zrzucić i gdzie ono chce schudnąć. Piękna przestrzeń, która przyszła do mnie jako pierwszy raz w takiej odsłonie, dlatego ogromnie się cieszę, że mogę się tym z Wami podzielić, bo to jest po prostu jakieś totalne wołanie mojego serca, gdzie chcę zaprosić osoby, które będą czuły, że to już jest ten czas, że chcą zacząć albo kontynuować zarządzanie swoją energią, bo wiedzą, że to z tego miejsca kreują nowe. Chcą zacząć zarządzać swoim ziemskim garniturkiem, jak to tutaj sobie nazywamy, czyli naszym kochanym ciałem, które naprawdę potrzebuje trochę zmiany, spojrzenia na nie pod innym kątem, a nie pod tym, że jak się odchudzisz, to ja cię pokocham, to ja ci powiem wtedy miły komplement. Nie. Chcę, żeby to było dla kobiet, które wiedzą, że to one kreują tą zmianę. Cześć Kamilka. Że to one są za tą zmianą i one stoją jako te odpowiedzialne, które mogą to zrobić i które chcą poprzez łagodniejsze podejście do siebie zmienić ten swój vibe, zmienić swoją energię, w której są na co dzień, czyli żeby nie być tylko w cierpiętnictwie dotyczącym wyglądu i ciała i przejmowania się tym, tylko w tej lekkości, żeby iść w stronę mocy i tego, co ja tutaj chcę doświadczyć i iść do tego, tak? Więc to będzie piękny program z różnymi modułami, które będą nas odblokowywały i uwalniały z tych ciężkich łańcuchów, które nosimy na sobie. I to będzie głównie praca z energią. Będzie mnóstwo inspiracji, będzie mnóstwo ćwiczeń i tego, jak to się zadziewa. To nie będzie teoria tylko, ale też praktyka. Będziemy działać po prostu z naszym sercem. Więc już dzisiaj z ogromną radością w sercu Was zapraszam. Jutro o godzinie 12, w poniedziałek, 29 maja. Można obserwować moją relację na Facebooku, na Instagramie. Będzie też informacja na newsletterze. Jeżeli jesteś zapisana, to otrzymasz tego maila, więc polecam sprawdzać wtedy sobie skrzynkę. 12 czasu polskiego wyślę Wam informację z zaproszeniem do tej naszej przestrzeni, w której będziemy robić piękne rzeczy dla siebie, dla naszego ciała. Robić magię i łapać ten obraz, który jest poza odchudzaniem, który jest ważny, żeby zobaczyć, że jest coś innego, co stoi za tym odchudzaniem, że to nie o to chodzi, żeby to się zadziało i po problemie, bo tak nigdy nie jest. Gdyby tak było, to każda z tych diet, to każdy ten nasz wysiłek do tej pory, który włożyłyśmy, dałby nam to ukojenie i spełnienie w sercu i poczucie satysfakcji. Okej, dobra, jest inaczej. Więc dziękuję za to, że jesteście. Dziękuję za to, że interesujecie się pracą z energią, ze sobą, ze swoimi myślami, emocjami, z tym wszystkim, co Tobie towarzyszy w sercu. Dziękuję, że to robisz dla siebie, dla swoich bliskich, bo to zawsze wpływa na całe nasze środowisko i dziękuję, że to robisz dla całego świata. To jest ogromnie ważne, więc z serca Ci za to dziękuję. Dziękuję, że tutaj jesteś ze mną na żywo albo odtwarzasz w swoim czasie. I do zobaczenia już niebawem. Pięknego dnia, pięknej niedzieli. I pamiętaj, że jesteś piękna, jesteś cudowna, jesteś właściwa i wystarczająca.